Cześć witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecraft. Słuchajcie, mam tutaj dla was taką information. Spoiler, już kuźwa spoiler mi zaskoczył. Czekajcie, czemu mi tak klatkuje? A, bo właśnie, bo mam na 16 pewnie FP, czy chunków, tak, bo nagrywałem mapkę dla widzów wczoraj, no i miałem na 16, teraz już mam na 10, będę miał stałe chyba 140. Dobrze, będzie dobrze. Słuchajcie. Wreszcie ogarnąłem mniej więcej, jak chcę ogarnąć, jak chcę stworzyć mój magazyn. Tak jak już wam mówiłem ostatnio, będzie on podzielony po prostu na kategorie, czyli będzie kategoria roślinki, będzie kategoria narzędzia, będzie kategoria te, no i te bloki, będzie kategoria kuźwa te, no, czekaj, było roślinki, były narzędzia, były bloki, były itemy z mobów i co jeszcze? Coś jeszcze miało być. Coś jeszcze miało być. Kuźwa, narzędzia, bloki, roślinki, narzędzia, bloki, roślinki, itemy z mobów i... Kuźwa, no, ty nie pamiętam, czekaj, gdzie ja mam ten dokument? Czekaj, dobrze, że go nie usunąłem, czekaj. A, no i te, no i surowce wykopywane, właśnie, surowce wykopywane to będzie jako blok... Chyba żółty, dokładnie tak. Tak więc słuchajcie, ja wam teraz mniej więcej pokażę, jak to tutaj wygląda. Jest tutaj wszystko już wykopane, masakrycznie dużo czasu na to spędziłem i dopiero zacząłem tutaj wszystko designować, tak żeby mieć wrażenie na jakieś live'aje, czy po prostu na odcinki, żeby wiedzieć, co mam tutaj robić. Będę potrzebował bardzo dużo gliny, będę potrzebował bardzo dużo drewna, żeby móc sobie zrobić dużo skrzynek i w ogóle różne inne takie rzeczy. Tak więc pokażę wam, jak to tutaj wygląda. Uwaga, uwaga. Przychodzimy sobie tutaj, jak widzicie, wszystko jest tutaj wykopane. Tam była mniej więcej ta krawędź. Tam ogólnie będzie jeszcze jedno pomieszczenie, zanim wam to wszystko pokażę. Będzie po prostu takie pomieszczenie na przedmioty, których nie chciało mi się albo nie mają takiej podkategorii, czyli na przykład, nie wiem, jakieś tam pewnie wózeczki, jakieś na przykład, no nie wiem, czy pochodnie, czy jakieś tam. Będę musiał jeszcze to przemyśleć, czy faktycznie tylko będzie tutaj 5 kategorii i przypisać faktycznie jeszcze coś innego, czyli na przykład jak będą narzędzia, to żeby było właśnie też pochodnie, zapalniczki, tego typu rzeczy, no to w sumie jako narzędzia się gdzieś tam liczy, więc myślę, że jakoś tak to garnę. Dobra, słuchajcie. Pomarańczowy, tak jak mówiłem, właśnie jest do narzędzi. Niebieski jest do bloków budowlanych, bo są to takie dwie kategorie, które są najbardziej mi potrzebne, najczęściej, najszybciej po prostu i tak dalej, i tak dalej. Dlatego fajnie, że one są tutaj od razu po prostu. Trzecie jest tutaj surowce gdzieś tam z kopalni i tak dalej, będzie na żółto. Na czerwono mamy tutaj przedmioty z mobów, tak? Przedmioty z wrogich mobów, z przyjacielskich mobów i tak dalej, i tak dalej. I zielone roślinki, sadzonki. Myślę, że drewno też tutaj będę mógł ładować, bo będzie to jako rośliny, jako Jako po prostu elementy zieleni i tak dalej, i te podobne rzeczy. A tutaj po prostu w przyszłości będzie jakieś takie też, myślę, pomieszczenie neutralne, jeszcze może innego koloru czy coś, żeby były takie przedmioty, które nie są tutaj w tym wszystkim. Dobra, teraz wam mniej więcej pokażę, jak to ogólnie wygląda. Jest tutaj taki korytarzyk, tutaj myślę, że będzie jakaś ewentualnie legenda, w sensie będzie na przykład taki duży taki płat, na przykład pomarańczowy przed tym wejściem i będzie mniej więcej pokazane w ramkach, jakie przedmioty można tutaj spotkać, powiedzmy, jakie tutaj są. Po prostu niektóre, tam, czyli jakaś tam, nie wiem, jakiś miecz, jakaś tam zapalniczka właśnie, jakaś tam zbrojka, bo to będą wszystkie takie właśnie przedmioty i tak samo z każdym innymi rzeczami. Myślę, że to będzie najlepiej, bo nie dość, że będę miał tutaj legendę i pamiętam mniej więcej te kolory, to jeszcze po prostu wlatując tutaj, zobacząc sobie szybko na tą ściankę, będę wiedział, gdzie, co mam po prostu sobie znaleźć. I tak, mniej więcej tak będzie wyglądał sam design tutaj magazynu, czyli mniej więcej tutaj będziemy mieli na podłodze właśnie półpłytki, to właśnie tutaj ze stone'a, takie półpłytkowe. W miarę oświetlenie, bardzo dużo skrzyń tutaj będzie. Ogólnie na początku nawet zrobiłem tutaj chyba 5 skrzyń na sobie, tylko że słabo to ogólnie wyglądało. No wiadomo, pomieszczę bardzo dużo, dużo przedmiotów, ale myślę, i tak jest to długi korytarz, i tak będzie to dużo skrzyń, zróbmy to jakoś ładniej. Zrobiłem to na takich półeczkach. I tutaj po boku w ten sposób, nie tutaj, nie będzie tutaj, bo mi się tutaj nie podobały te ramki. Będą tutaj rameczki po prostu od boku, bo tutaj będzie rameczka, tutaj będzie rzecz, która się znajduje w tej rameczce. I tak mniej więcej będzie design pociągnięty. Tutaj mamy takie, powiedzmy, żyrandolki i tutaj jakiś taki po prostu, żeby był suficik. Tak więc tak to mniej więcej wygląda. A tutaj na samym końcu, na każdym końcu, powiedzmy, danej tej kategorii, fajnie to ogólnie wygląda tak kolorowo, będzie właśnie taka ścianka z shulker boxami. Będą po prostu 4 shulker boxy danego tego koloru, właśnie pomarańczowego i tak dalej, niebieskiego, żółtego, czerwonego, zielonego, które po prostu będą robiły tutaj za dodatkowe jakieś takie magazyny, jak mi się coś na przykład nie zmieści, albo właśnie na podróże i tak dalej, i tak dalej. Żeby móc sobie, nie wiem, właśnie wziąć jeden pomarańczowy, żeby mieć na przykład jakieś narzędzia, jakieś bloki i tak dalej, i tak dalej. Będę mógł sobie po prostu wziąć na taką długą wyprawę shulker boxy, wsadzić je najlepiej do Ender Chesta, żeby je nie zgubić, nie stracić i będzie, myślę, bardzo wszystko fajnie. A tutaj ewentualnie można dać wtedy inne jeszcze shulker boxy, które tutaj nie pasują do żadnej kategorii i będą właśnie te przedmioty takie, które gdzieś tam nie są w żaden sposób, myślę, do uporządkowania, tak? Tutaj sobie troszeczkę oświetlę, bo wydaje mi się, że jest za mało światła, a jeszcze to nie jest wykonane. Tutaj ogólnie też będzie oświetlenie, więc to easy. Jakoś to zrobię, ale póki co będzie to w ten, a nie inny sposób. No, tam na razie nic nie ruszałem, bo zajmowałem się naprawdę tylko i wyłącznie tym magazynem. Jest on tutaj przynajmniej w 100% wykopany. Jeszcze muszę ewentualnie zarobić tamtą ścianę Z tą brickiem, bo jedną faktycznie poziom za dużo jakby to zrobiłem. Jestem zadowolony, że i tak udało mi się to jakoś tak ogarnąć, bo mi się wydaje, że 5 tych takich głównych kategorii będzie idealnych, bo mówię, narzędzia, bloki, surowce wykopane, jakieś tam sadzonki tego i rzeczy z mobów. Myślę, że to są takie te kilka głównych kategorii, no bo tak myślałem, co jeszcze mogło być, tak? No co? Mogło być na przykład pod kątem tam jedzenia, tak? Ale to, co chodzi o jedzenie, jeżeli chodzi o jakieś tam ziemniaki, jeżeli chodzi o marchewki i tym podobne, no to będzie tam, gdzie są te zielone, to w sensie zielona kategoria, a rzeczy z mobów wiadomo, no to będą tam, gdzie jest czerwona kategoria i po prostu wszystko bardzo ładnie będzie uporządkowane, będzie można łatwo naprawdę to zapamiętać, zresztą już to zapamiętałem, bo ja jestem ogólnie wzrokowcem i człowiek ogólnie jest w dużej części wzrokowcem i po kolorach sobie umie to wszystko zapamiętać, więc myślę, że w ten sposób po prostu zrobione to będzie najlepiej. Pokażę wam tylko, jak tu moje skrzynie wyglądają. Tu mam to szkło przeniesione stamtąd, jeszcze nie zrobione z nim nic. Tu mam stone'a, tu mam stone'a, tu mam kobla, tu mam stone'a trochę i tu mam stone'a. Także stone'a jest od luja i jeszcze więcej. Na szczęście trochę przerobiłem sobie na stonebricki. Zresztą miałem dużo stonebricków, więc one mi tutaj posłużą faktycznie właśnie za sufit, za ściany, więc troszkę ich przy okazji zużyję. Tutaj stone mi się na pewno przyda na półpłytkie, bo też ich troszeczkę będę potrzebował, więc to easy. No i najbardziej potrzebuję oczywiście, no drewna, no bo patrzcie, tutaj ogólnie mieści się w rządku raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Poziomów mamy tutaj 3, czyli 3 razy 9, 27. Mam nadzieję, że dobrze liczę, że jak coś, to mnie poprawicie. 27. Po drugiej stronie również 27. Co daje nam łącznie 50, 54, dobrze mówię? Chyba 54. A ja sobie sprawdzę, bo się pomylę i będzie się śmiać. A ja sobie sprawdzę. 54, dobrze mówię. 54 skrzynie podwójne. Podwójne 54 skrzynie, więc to jest bardzo, bardzo dużo. I nawet nie sprawdzałem właśnie, ile będzie tutaj, bo najbardziej się boję o surowce, w sensie te wykopywane. Bo ogólnie wtedy na przykład na daną kategorię, na przykład na cobblestone'a, no minimum myślę dwie skrzynie będę potrzebował, może nawet trzy, czy po prostu na kamień, tak? Czyli stone'a, cobblestone'a i tym podobne. I chciałbym to też podzielić. I tak myślę, ile jest rodzajów bloków, czy da radę w ogóle to jakkolwiek podzielić na tyle skrzyń, bo no nawet patrząc po tym, tak? Dirt, gravel, to już mamy dwa. To będzie akurat tam, gdzie drewno, myślę, tak żeby to jakoś uporządkować bardziej tam, gdzie będzie drewno, będą deski, ewentualnie nie, deski już powinny być w tym, to mamy trzeci, obsydian, 4, gra 5, 6, 7, 8, 9, 10, Jeden, nie, nie, dobra, glina będzie ten, ale 10, 11. 12, to kwarc będzie jako w jednym, 12 to na pewno. Co tu jeszcze? 13, bo andezyt. Czekaj, czekaj, 14, 15, 16. Glowstone to będzie 17, tutaj będzie 18, tutaj, nie, to będzie w tym samym, będzie 19, tak? Chyba, nie, 20. 20, już mam co najmniej 20. 21. Piasek będzie jakby 22. Szkło myślę 23, tak? 23. Wełna na przykład 30, chociaż nie, wełna to będzie tam, gdzie wydobywanie z mobów, ale minimum tak z 30 już naliczyłem, a wiadomo, że pewnie zapomniałem o w ogóle połowie wszystkiego, więc skoro będzie 30, będzie 54 skrzyń, no to mówię, tak na kobel będzie, czy na kamień coś tam będą co najmniej dwie, jakoś to potem po prostu będę musiał rozdzielić ilościowo, tak? Tak jak to mi zajmuje. To na pewno na kamień będzie najwięcej, bo to jest bardzo dużo zajmuje i na dirt będą co najmniej też dwie skrzynie. Na gravel na pewno będzie jedna, nie będę jakoś tam na pewno dużo tego zbierał. Na piasek mogą być na przykład dwie, no i resztę będę musiał jakoś rozdzielić. No na lampy na pewno będzie jedna, myślę, starczy i w ogóle, w ogóle, nie? Albo jeżeli faktycznie mi się nie uda, zawsze zostaje opcja shulker boxami, tak? Czyli na przykład mieć w takiej jednej skrzyni kilka shulker boxów, które są przypisane tylko i wyłącznie do kobla i na przykład podpisane cobblestone, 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 cobblestone i w tym tylko i wyłącznie w tym będzie cobblestone. I to w tym momencie jeszcze bardziej rewolucjonizuje nasz magazyn. Tak, wiem, cały czas gadam o magazynie, ale po prostu głównie dzisiaj tematem jest właśnie magazyn, jak on wygląda i jak on będzie robiony. I ten odcinek jest bardzo, bardzo pogadankowy, bo już nie chcę was za bardzo męczyć jakimś moim, nie wiem, zbieraniem drewna czy czym podobnych rzeczy, chociaż możemy faktycznie to zrobić. Gdzie jest, kurde, moja siekiera? Nie widzę siekiery. Nie widzę siekiery. Halo, moja siekiera. Oj, tu jest moja siekiera. Dobra, pójdziemy sobie troszeczkę drewienka pozbierać, co by po prostu nie stać kompletnie w miejscu. Tu sobie akurat doleciałem na tej jedynce. Myślałem, że tutaj nie dolatuje się na tej jedynce, a jednak się udało. Tak więc podlecimy sobie tam na przykład, bo tam jest troszkę dużo drewna. W sumie to może być jakiekolwiek drewno, więc teoretycznie możemy na to drzewo ściąć, bo i tak, no i tak prędzej czy później będę je musiał ściąć, tak? Bo potrzebuję naprawdę dużej ilości drewna, żeby móc stworzyć aż tyle skrzyń. Policzcie sobie, nawet można, czekajcie, na szybko policzymy sobie calculator. Tak o, jedna skrzynia to jest 8 desek.
Jedna podwójna skrzynia to jest 16 desek. Nie, czekaj, jedno drewno to są 4 deski. Czyli 64 drewna razy 4, bo to są deski, daje nam 256. 256 podzielić na 16, bo tyle zajmuje stworzenie dwóch skrzyń, daje nam 16. Czyli z jednego staka drewna mamy zaledwie 16 podwójnych skrzyń. Trzeba liczyć, że mam 5 kategorii, tam jest po 54, czyli 5 razy 54 potrzebuję 270 podwójnych skrzyń minimum, bo jeszcze będzie jedno pomieszczenie, więc podejrzewam, że potrzebuję coś koło 300 podwójnych skrzyń. 300 skrzyń razy, kuźwa, ljay matematyk, no. 300 skrzyń razy, jak ja to chciałem policzyć? 300 skrzyń razy, <laughs> kuźwa, się sam zamotałem teraz. 300 skrzyń razy, 300 podwójnych skrzyń razy 16, bo tyle desek będę potrzebował. 4800 desek będę potrzebował. Te deski jeszcze chyba razy 4, dobrze mówię? Czy źle mówię? Coś za duże liczby mi wychodzą. 4800 desek, znaczy to może być. Ale z tego by wynikało... Nie, bo to jeszcze... Nie, nie razy 16. Czekaj, 300, powiedzmy 300 skrzyń, tak? Jedna podwójna skrzynia, bo to jest 300 podwójnych skrzyń. Jedna podwójna skrzynia to jest 16 desek. To jest logów 4 logi, to jest jedna podwójna skrzynia, czyli 300 razy 4, 1200 logów potrzebuję. Chyba dobrze to policzyłem, nie jestem do końca pewny, możecie mnie poprawić, bo wydaje mi się, że coś mogłem machnąć, ale wydaje mi się, że potrzebuję jakieś 1200 logów, żeby mieć około 300 podwójnych skrzyń, co daje <laughs> naprawdę niezłą liczbę, ale biorąc pod uwagę, że nigdy jeszcze nie robiłem takiego dużego magazynu, w sensie na aż tyle skrzyń, tak mi się przynajmniej wydaje, no to no jest nieźle. Ja czuję, że nie... Jestem tutaj w Aha, bo jestem na tym. Ja czuję, że nie zajmę tak naprawdę... Pająk tu jest. Nie zajmę tego magazynu przez bardzo, bardzo długi czas i będzie mi on służył tak naprawdę do końca w ogóle tego sezonu, tej serii, kiedykolwiek ona może nawet nastąpić i czuję, że i tak go nie zapełnię w całości, ale będzie zrobiony, będzie uporządkowany, jak gdzieś kiedyś może dostaniecie save'a, to będziecie mogli sobie tutaj, myślę, funkcjonować, a póki co po prostu myślę, że będzie no dosyć spektakularny magazyn po prostu, no i tyle. Dobra, wykopujemy w dalszym ciągu tutaj wszystko.
O tyle dobrze z takiego jednego drzewa jest co najmniej ze dwa staki, tak? A właśnie, powinienem sobie inaczej, bo tam wyszło 1200, tak? 1200 podzielić na 64. 18 staków potrzebuję. To nie jest dużo. 8, prawie 19 staków. Dobra. To nie jest, to chyba jednak dobrze policzyłem, bo wychodzi na to, że potrzebuję 18 staków drewna. Mówię, z jednego takiego drzewa dżunglowego mogę zebrać ze dwa staki nawet, albo nawet ponad dwa, jakoś tak. Więc to już mi daje dosyć sporą liczbę. No ale mówię, 18 staków, mimo wszystko drewna. Nie jest to proste, nie mam takich zasobów w tym momencie w skrzyni. Potrzebuję to wykorzystać na jakieś tam patyki, narzędzia inne takie, więc jednak troszeczkę tego jest. No to zobaczymy po prostu, jak szybko to zbieram. Myślę, że po prostu nawet jeden live'ik pierdyknąć w ogóle zbierania drewna, polowania na creepery, myślę, żeby był spoko. Jeżeli dzisiaj faktycznie znajdę wieczorkiem czas, to może coś takiego zrobimy. Jeżeli nie, no to nie. Zobaczymy, bo na razie jestem po prostu, powiem wam, bez mocy. Nawet sobie dzisiaj trening odpuszczam wyjątkowo, bo naprawdę spałem bardzo mało, oglądałem w nocy Virtusów i jest przerąbane po prostu. Jezus Maria, ile tu zombiaków, ty oddawajcie mi moje przedmioty w ogóle, ty. Halo, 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 proszę mi oddawać moje przedmioty. Moje drewno, kuźwa, mi się pozakosiwali, ty, luju. Drewno mi, kurde, zakosili, no co za mędy, ty. Dobra, jeszcze tych ostatnich kilka belek. Nie wiem, ile tego będę miał, zaraz zobaczę. Ale w domu na spokojnie, bo jak tak zobaczę, to zaraz mi... Nie ma strzelania! O, dobra, się <gasps> Bym się zdziwił. Bym się zdziwił, jak tu mnie kuźwa creeper by wydupił. Dobra, zaraz zobaczymy sobie, ile tutaj tych belek mam. Prawie dwa staki, tak więc no nie jest najgorzej. To jest dobra liczba i no i będzie trzeba po prostu zebrać jeszcze tam 16,5 co najmniej i wtedy będę mógł sobie na spokojnie zrobić te skrzynie. Chociaż już mam część skrzyni i tak przeliczyłem sobie, że 30 tam mniej więcej będę potrzebował. Teoretycznie potrzebuję mniej drewna, ale mniej więcej tyle potrzebuję zebrać, żeby być na 100% pewien, że mi go starczy, tak? Bo tu na przykład mam, o, raz, dwa, trzy, cztery, mam staki już tutaj drewna. Tu mam jakieś takie w ogóle desek. A, tu mam jeszcze dwa staki, trzy staki drewna, cztery chyba, nie, raz, tak, cztery staki drewna. A, tu jeszcze troszkę, także mam tego trochę. Łącznie mam z 8, 10 prawie mam staków drewna, podejrzewam. Więc potrzebuję zebrać tak jeszcze tylko z 9, 10 góra i będzie naprawdę spoko. Także to można przysiąść na spokojnie, zebrać za jednym tak naprawdę zamachem. I słuchajcie, to będzie na tyle w tym odcinku. Będzie taki troszeczkę krótszy, mówię, może dzisiaj wieczorem faktycznie uda mi się zrobić tego live'a. Chciałbym, zobaczymy, może żeby sobie na spokojnie posiedzieć, pogadać i pokopać sobie drewna, w sensie powydobywać i w ogóle. Tak więc zobaczymy jak to będzie. Tak czy siak ja się z wami żegnam. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że się wam podobał. Jeżeli tak, oczywiście łapeczka w górę. Mam nadzieję, że będzie. Piszcie, jak wam się podoba mój magazyn, jak wam się podoba, powiedzmy, ten sam pomysł, bo mi się wydaje, że ten pomysł jest całkiem fajny. Szczerze, nigdzie, naprawdę nigdzie, nigdy nie widziałem takiego magazynu. Więc, znaczy w sensie, że kategoryzowany to gdzieś tam na pewno był, ale chodzi, że nie widziałem w ten sposób zrobionego, w taki, że podłużny tutaj, ten, nie widziałem jeszcze takiego, naprawdę. To jakoś tak mi wpadł fajnie pomysł do głowy i myślę, że to jest taki fajny mój pomysł i sobie go po prostu stworzę. Tak więc ja się z wami żegnam, trzymajcie się i do następnego odcinka. Pamiętajcie, codziennie o 13:30, dokładnie tak. Pa, pa.